Oto absolutna nowość od Razera, która będzie budzić kontrowersje. Bo tak, jest to Razer Viper Mini Wireless, ale w edycji, która nawąchała się trochę towaru od Bazyliska V3 Pro. No i jednocześnie jest to też myszka, do której fan Razera będzie musiał dopłacać, dopłacać i dopłacać, jeżeli zechce wykorzystać jej pełne możliwości. Przed Wami Cobra Pro. Zapraszam do oglądania. Cobra nie jest myszką, która przed premierą była jakoś przesadnie podbijana, ewentualnie być może mnie ominął cały szum medialny. W każdym razie przy premierze Vipera Mini Signature Edition pojawiły się sugestie, że nie jest to jedyny Viper bezprzewodowy, jakiego Razer dla nas przygotuje. I wydaje mi się, że wówczas faktycznie mogło chodzić o Cobrę, bo nawet wymiary są bardzo bliskie Viperowi. Natomiast warto wspomnieć, że poza wersją Pro mamy także klasyczną przewodową. Podstawka kosztuje około 230 zł, a moja testowana wersja Pro jest śmiesznie niska, bardzo tania, przyzwoita dla polskiego portfela, bo to 650 zł i to dopiero początek wydatków. 650. Myszka przychodzi do nas w zestawie w pełni użytecznym, ale jednak podstawowym. Jest to odbiornik 2,4, przewód, naklejki i papierowa broszura. Ale ta myszka obsługuje także 4000 Hz, no i ładowanie bezprzewodowe. Jeżeli mówimy o 4000 Hz, potrzebny jest dodatkowy odbiornik, który z tego co pamiętam kosztuje około $30, natomiast jeżeli chcemy ładować tą myszkę bezprzewodowo w postaci takiej stacji, no to też można ją dokupić oddzielnie i ona kosztuje $70, więc wniosek jest jeden. Jeżeli już takie rzeczy kupować, to tylko w bundlach, które mają odrobinkę przeceny. Ewentualnie jeżeli macie takiego doka z Bazyliska V3 Pro, no to oczywiście możecie się między poszczególnymi myszkami na ładowarce przerzucać, natomiast pamiętajcie, że wtedy trzeba dokupić takiego kapsla, bez którego niestety myszki nie naładujecie. Tylko pytanie, czy w tym momencie wady się nie kończą. Jak już wspomniałem wcześniej, Cobra jest produktem bardzo konkretnie wrzuconym w algorytm Razerowego użytkownika. Z jednej strony za 200 zł przewodowa myszka, która wręcz ubija w każdym celu Vipera Mini, oferując niższą wagę, nowsze switche, więcej podświetlenia. Z drugiej strony uderza też w grupę odbiorców Vipera Ultimate i odgradza się grubą warstwą dodatkowych możliwości od stricte e-sportowego Vipera Pro oraz Signature Edition. To serio niesamowite, jak Razer dobrze miesza wołowinę, kurczaka, trzy rodzaje sosów, a wszystko możemy zamknąć sobie w bułce dla głodnych feature'ów. Natomiast jeżeli zależy nam na czystym mięsku, to możemy wziąć tego kebaba na talerzu w postaci Vipera V2 Pro. Tylko czym tak naprawdę Cobra Pro różni się od Vipera V2 Pro, mówiąc o właściwościach poza ładowaniem na standzie? Więcej podświetlenia RGB, które rozpościera się na dolnej krawędzi, pojawia się także w tyle na logo. Piękne, intensywne. Oprócz tego mamy nie tylko 2,4 i przewodowe działanie, ale również Bluetooth, co jednocześnie umożliwia trochę łatwiejszą podróż między poszczególnymi urządzeniami, jeżeli chcemy przykładowo sparować sobie tą myszkę z jakimś sprzętem roboczym, naszą stacją gamingową, no i wiadomo, możemy dzięki Bluetooth oszczędzić baterię, tylko że w przypadku baterii Wszystko zależy od podświetlenia. Razer deklaruje 100 godzin na 1000 Hz, 33 godziny na 4000 Hz i 170 godzin na Bluetooth, ale z podświetleniem te wyniki można spokojnie podzielić na pół. 16 godzin w najbardziej skrajnym wypadku na 100% jasności z 4000 Hz. Tylko tyle i aż tyle, żeby uzyskać maksymalną wydajność i na pewno nie jest to wynik, który rozpieszcza, ale jednocześnie dla mnie nie jest jakiś szokujący, patrząc na fakt, że w Bazylisku V3 Pro sprawa wyglądała praktycznie tak samo. Wróćmy jednak do budowy. Tworzywa. Te Razer znowu zmieniam, nie są one już tak przyjemne, chropowate, jak przykładowo w Bazylisku V3 Pro, zamiast tego gładsze i przez to odrobinę bardziej podatne na odciski palców. Mamy też fragmenty z błyszczącego plastiku, na spodzie 100% PTFE, no i oczywiście zmiana profilu oraz możliwość przełączenia trybu działania myszki. Z kolei rzucając okiem na boki, tutaj panele gumowe po obu stronach tego niemal symetrycznego produktu. Nie jest to myszka dedykowana graczom oburęcznym ze względu na fakt, że boczne przyciski ustawiono wyłącznie na lewej krawędzi. I mówiąc o przyciskach, te tutaj są bardzo przyjemne, twarde, rolka też precyzyjna, sprężysta, taka jaką lubię. Nad nią znajdziemy dwa przyciski do zmiany DPI, no i finalnie lewy oraz prawy. Kurczę, tutaj da się odczuć wyraźny post i pre-travel, który jednakowoż nie zaburza tego chrupkiego przełamania przełączników optycznych. I teraz posłuchajcie, jak to wszystko klika. Nie wspomniałem jednak, jakie konkretnie przełączniki zostały tutaj zastosowane. Mamy V3 Razera optyczne pod głównymi, następnie Changfengi na boku, no i encoder TTC w roleczce. Bardzo typowe połączenie, ale wracając jeszcze do klików głównych, tutaj 0,9 milisekundy na 1000 Hz, więc poziom topowych urządzeń, czego można było się spodziewać, a na 4000 Hz skok w okolice pół milisekundy. Podobnej bardzo wysokiej wydajności możemy spodziewać się po obecnym tutaj sensorze. Jest to Focus Pro 30K, oferujący do 30 000 dpi, fantastyczna jednostka, jedna z topowych, które są aktualnie obecne na rynku. O jakichkolwiek zerwaniach czy dajmy na to interpolacji, nawet na tych najwyższych wartościach można w zasadzie zapomnieć. Na pokładzie jest też regulacja LOD do poziomu poniżej 1 mm i to wszystko oraz wiele innych rzeczy zmienicie przy pomocy Synapse'a. Ten instaluje się praktycznie z automatu po podpięciu urządzenia. Zaprogramujecie wszystkie przyciski, zespolicie produkty bezprzewodowe Razera na jednym odbiorniku, ustawicie oszczędzanie baterii. I tak ogólnie Synapse jest zawsze dla mnie pewną zagadką, ponieważ są urządzenia, przy których działa on perfekcyjnie, ale są też urządzenia, przy których lubi się zaciąć. Aktualnie przykładowo przy Razer Audio Mixer, którego używam prywatnie, pojawiają się jakieś przycięcia, raz na jakiś czas trzeba go odłączyć, natomiast Cobra Pro na aktualnych update'ach działa perfekcyjnie, chociaż być może za jakiś czas pojawi się inna aktualizacja, która również jej utrudni życie. Musicie mieć to na uwadze, no Synapse nie jest najbardziej stabilną apką wśród producentów gamingowych. Najważniejsze pytanie brzmi jednak, jak ta myszka pracuje? I odpowiedź jest następująca. To zależy. W chwycie Claw, jak i Fingertip będzie spisywać się fantastycznie. De facto przeskakując z mojego MZ1 Wireless na Cobrę nie odczułem żadnego większego problemu z pracą. Jedynie waga, która wynosi tutaj 77 gramów, była dla mnie zauważalnie wyższa, chociaż stawiam, że przy dorzuceniu chociażby szklanych ślizgaczy to może być też odpowiednio zniwelowane. Nie doszukujmy się jednak dodatkowych kosztów, które i tak są wysokie. Fakty są bowiem takie, że to po prostu stokowo bardzo wydajna, dobra, przyjemnie pracująca myszka. Przy agresywnym chwycie i dużej dłoni się spisze, przy małej dłoni i trochę luźniejszym ułożeniu łapki też będzie dobra i stabilna przy spoconych dłoniach ze względu na te gumowe fragmenty. Fortnite na tej myszce rozegrałem kilka partyjek bardzo przyjemne. Gry MOBA także bez zarzutu. Wyważenie urządzenia w punkt, nawet jeżeli ta waga jest rzeczywiście odrobinkę wyższa. Tak naprawdę jedyne, na co można w tym momencie faktycznie pogrymasić przy chęci wykorzystania jej pełnego potencjału, to po pierwsze koszty, które są generowane dodatkowo, no i bateria. Bateria, która mimo wszystko jest naturalnie ubijana przez obecną tutaj znacznie większą ilość podświetlenia. Razer bowiem chciał tą myszką na 100% przede wszystkim wstrzelić się w grupę osób, która nie jest do końca przekonana do Vipera V2 Pro ze względu na jego lekkość albo wymiary. Nie jest też przekonana do Vipera Signature Edition ze względu chociażby na jego otwory, budowę czy też trudność w zakupie. No i przy okazji chciał też trafić do osób, które rezygnują aktualnie z Vipera Ultimate, a przy okazji są zafascynowani efekciarskością Bazyliska V3 Pro. Niestety po pierwsze mamy tutaj problem cenowy, a po drugie poszukiwanie kompromisów, które wpisuje Cobra Pro w przysłowie, że jak coś jest do wszystkiego, to jest też po trochu do niczego. Mi Cobra Pro, mimo ogólnych raczej średnich opinii, podoba się niesamowicie i prawdopodobnie będę jej jeszcze przez jakiś czas używał, ze względu na fakt, że rzeczywiście przeskoczenie z MZ1 na nią było przyjemnym doświadczeniem. Natomiast zdaję sobie też sprawę z tego, że jest to bardzo droga myszka, myszka, która stale potęguje różnego rodzaju dopłaty i tak naprawdę jeżeli komuś zależy na tej budowie, a jednocześnie lepszych podzespołach aniżeli w Viperze Mini, no to wtedy po prostu trzeba sięgnąć po klasyczną Cobrę, która moim zdaniem będzie tym złotym środkiem i może sprzedawać się zaskakująco dobrze. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Cobra Pro, jak wam się ta myszka podoba i czy bylibyście w stanie wydać taką sumę na urządzenie od Razera. Komentarze są wasze. Ja żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. I pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrybujcie nasz kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami o takich nietuzinkowych sprzętach. Na razie, cześć!